Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Dzisiaj w sklepie dlahodowcow.pl mamy przyjemność przedstawić Państwu produkty firmy KLAUS. Bardzo fajne produkty, chwalone przez wielu hodowców. Dwa pierwsze produkty to są kostki mineralne. Kostki mineralne i tutaj jest gryt, którym podstawą produkcji to jest margiel, czyli skała osadowa składająca się z wapnia, magnezu i minerałów. I tutaj jest tak, pierwszy to jest gryt, który jest nazwany Gritstein. On wygląda w ten sposób. Taka kosteczka mineralna kilogramowa. I tutaj mamy całe bogactwo właśnie związane z tymi marglami, czyli to są i muszelki, i jakieś drobne wapienne takie elementy, które gdzieś tam przez tysiące lat były nanoszone i one są tutaj właśnie w tej kostce w tej chwili zawarte. Kilogramowa kostka to jest 8 zł u nas na sklepie, już w detalu. Także spokojnie tutaj można do tych zakupów, które od 200 zł premiowane są wysyłką gratis, można domówić sobie taką kostkę i naprawdę spróbować. W składzie znajdziemy 29% wapnia, 1,5% fosforu i 0,85% sodu. Jest to przebadane i tutaj te informacje są zawarte właśnie na opakowaniu. Ten Carbostein tutaj to jest bliźniaczo podobna kostka, z tym, że ona ma troszeczkę mniej wapnia, za to dużo więcej fosforu, bo ma 2,4% fosforu, sodu ma 1,55% i jeszcze tutaj mamy, ona jest ciemniejsza, tutaj mamy węgiel, który bardzo, bardzo dobrze wiąże nam jakieś, jeśli mamy jakieś sytuacje bakteryjne z gołębiami, to bardzo dobrze wiąże nam kał. Czyli tutaj jest węgiel zawarty, widać, że ona jest dużo ciemniejsza po prostu. No i trzecim tym produktem to jest właśnie ten produkt 5-kilogramowy. On nazywa się Picoball, ale składa się praktycznie w 100%, tak jak tutaj pokażę, z muszli. Także to jest bardzo fajny produkt, gdzieś można go domieszać do grytów, które używamy, powiedzmy tutaj na rozpłód. On jest za 5 kg kosztuje u nas w sklepie w detalu 49 zł. Czyli jest dosyć drogi jak na standard grytów, ale za to jego skład, wygląd, zapach to jest perfekcja ogólnie. Dodatkowo mamy tutaj do zaprezentowania KLAUS Badesalz Crystal. Jest to sól, która, no, kto używał tej soli, to wie, że to jest po prostu petarda. No, cena też jest dosyć, dosyć droga, jak tutaj na ten środek, bo to jest 56 zł. No ale tutaj ten środek broni się jakością akurat. Dodatkowo mamy multivitaminę.
Zestaw witamin, standardowy zestaw witamin, tutaj praktycznie są witaminy A, E, B, D, B1, K, dodatkowo cholina, 5 ml na 1 litr wody dawkowanie. I tutaj jest 300 witamina B, to jest zestaw witamin B oczywiście, to jest B1, B2, B6, B12, do tego jest biotyna i tutaj dawkowanie mamy tego produktu 2 do 6 ml na litr wody. 37 zł kosztuje 300 ml już w detalu. Kolejnym produktem jest KLAUS Pixo tabletem. To są typowe tabletki na regenerację. Tutaj akurat jest 100 tabletek, 100 tabletek w sumie to jest 20 gram. I to są typowe tabletki na regenerację, czyli one tutaj zawierają bardzo dużo protein, witamina E, witamina C, czyli te wszystkie środki, które pozwalają gołębiowi dojść do formy po ciężkim locie. Trzy bardzo fajne produkty, z czego jeden to jest moim zdaniem petarda. Zresztą bardzo dużo ludzi dzwoniło do Rafała z pytaniem o srebrną pszczałę, dlatego postanowili wprowadzić ten produkt. To jest produkt, który jest reklamowany przez producenta jako środek typowo na regenerację, taki bardzo poważny środek na regenerację, ale dużo hodowców stosuje ten produkt przed lotami. Z uwagi na co? Z uwagi na to, że tutaj mamy bardzo dużą ilość protein właśnie, witaminy A, witaminy E, witaminy D, później mamy żelazo jeszcze w składzie, żelazo, jod, cynk. Także tutaj naprawdę to jest poważna bomba i energetyczna, i regeneracyjna, także można stosować to dwojako ten produkt. Można stosować jako wspomaganie po naprawdę ciężkich lotach, jako taka regeneracja gołębi, a można stosować ten produkt przed ciężkimi lotami. Jak już przewidujemy, że to będzie ciężki lot, to można spokojnie ten produkt zastosować. On wygląda w ten sposób. Bardzo szeroko stosowany jest w Chinach, dlatego mamy tutaj napisy też w języku chińskim, w języku mandaryńskim. Także tutaj ten produkt naprawdę to jest moim zdaniem i naszym zdaniem jeden z najlepszych na rynku, jeśli chodzi o tego typu produkty. Kolejne dwa, które są typowo na loty, to jest Jodaferol. I Jodaferol można sobie porównać z innymi produktami tego typu dostępnymi na rynku. Mamy tak, Ferrum, czyli żelazo, jodinę, czyli jod, ale dodatkowo mamy magnez, cynk i miedź. Także takiego zestawu podejrzewam, że nie ma żaden producent w tej chwili. Nie? To też jest związane z zapotrzebowaniem jak gdyby na rynek chiński, który jest zgłaszany do firmy KLAUS, no i te produkty są też w jakimś tam stopniu dostosowywane do tego. I tutaj mamy taki produkt typowego, że tak powiem, wariata, ale to tutaj z tym trzeba uważać, bo to jest CTP, czyli to jest kreatyna, tauryna Power Complex. I z tym produktem naprawdę trzeba uważać, bo to jest tak, oprócz tych produktów, które wymieniłem, to jest witamina B1, B2, B6, B12. Dodatkowo jest biotyna, cholina, tauryna, o której wspomniałem, i L-karnityna. Czyli to jest taka petarda, że jak ktoś zastosuje powiedzmy z lotami z wiatrem, no to nie będzie miał gołębi generalnie, także umiejętnie trzeba to stosować. 300 ml, 71 zł. Ale na te 2-3 loty w sezonie na pewno jest to produkt, który zrobi robotę. Także tutaj te wszystkie produkty serdecznie kolegom polecamy. Jak ktoś coś więcej chce się dowiedzieć, zapraszam do Rafała pod numerem telefonu.
531 600 603 lub też zamówienia internetowe.
Dokładnie, można się dowiedzieć, można też zamówić właśnie telefonicznie, od 200 zł jest wysyłka gratis. No i wszystkie te produkty są w ciągłej sprzedaży, w ciągłej ofercie u nas. Serdecznie zapraszamy. Dziękujemy jeszcze raz za zaufanie wszystkim hodowcom. Postaramy się tutaj jeszcze kilka nowości w tym roku sprowadzić, wprowadzić. Także jeszcze raz życzymy wszystkiego, co najlepsze na nadchodzący sezon i co, no,
Dobrych lotów!
dobrych lotów. Wszystkiego dobrego.